A mi skiety jebią. Jakąś kurwa sraczką.
<laughs> Ja pierdolę. <laughs> Ja pierdolę. Kurwa, w gówno wdepłeś na bosaka? A może ci... Może ten grafat się zesrał. Po prostu się tak zmasz.
Kurwa, na pedały.
<laughs> O, pod nogami jest.
Nie, jest obok biurka.
No.
Po lewej stronie.
No, no to mówię.
Przy szafie.
Zapuścił cichacza totalnego i myśli, że to kiedy ci gównem jebią.
Chociaż ten pies jak zakurwi bombę, to żygać się idzie.
<laughs> Mam, mam podobnie ten z Luną, ale nie aż tak.
Au.
Ej kurwa, w tego gnoma mogę się zmienić. Ej co? Serio? Ej, w, ej, w czerwie pust, pustki mogłem się zamienić, bo miałem tego. Dookoła. Czekaj, Ctrl F cztery?
No.
Czekaj, Alt F cztery?
Nie, F cztery.
O kurwa. <laughs> Czekaj, Shift F cztery? Kur...
F cztery, zwykłe.
Wiem, nie o to chodzi, bo pod którymś guzikiem... F pięć? Nie. Pod którymś guzikiem mogłem zmieniać formy. Uderz mnie, uderz mnie, uderz mnie.
Spank me daddy.
Tan, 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 taran, taran. Dobra, kurwa, smoka robię. Neko jest dżunglerem. Każdy to wie. Yo, yo, yo. Daj mi kurwa miniona. Zajebiście.
No, że chcę kliknął W przez przypadek, bo chciałem iść do przodu. Coś czuję, że dostanę tak w czoko zaraz. Się kurwa zesram.
Co ty gadasz? Cof, cofnij się.
Ja sam mapę zwiedzam.
A, rozumiem, ty nie tutejszy.
No, powiedzmy. Powiedzmy, że tak to miało wyglądać.
<laughs> Ta Diana nie ogarnęła, o co chodzi. Idę kurwa skalniaka wziąć.
Ale tego małego.
Ja się zastanawiam tylko jednej rzeczy. Skąd Shen ma kurwa dziesięć?
O chuj. Nara. Frajerze.
Oj, że go nagrzmocił. O.
O kurwa. On jest taki głupi kurwa jak but.
No t...
No to chyba...
Przecież on przed chwilą użył włóczni, no co jest?
Ta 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 ra, ta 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 ra, ta ra, ta.
Co?
Nie wiem. Bratku, ja nie wiem nic. Nie, nie tutejszy, ja jestem florystą.
Czemu on kurwa poszedł w buty? I to jeszcze kurwa mobilność w walce. The fuck? Tak, tak, dzień dobry. Do widzenia. O, Mundo. <laughs>
No, Mundo faktycznie.
A.
<laughs> Ja pierdolę, że się dałeś nabrać. Mogę ciebie przygarnąć? Nie mogę.
Chyba nie. Kurwa z Lexem poszło.
<laughs>
No kurwa, no.
Dobry.
On jest kurwa głupi. Jest kurwa idiotą jebanym. Kurwa kondon pierdol. Okej. Okay. Zwracam. Co tu robi kurwa Shen? Nie żyje.
<laughs> Nawet kurwa set.
Dobij go.
<laughs> Ja pierdolę. Kurwa, co to jest za gra? Tu, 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 tu.
<laughs> Zygzak McDonaldo. <laughs> Też pa- pamiętasz na Discordzie, jak miałeś y, nick Spust Mojżesza?
Tak.
No to zobacz sobie, co na czacie było wtedy pisane. To jest dokładnie z pierwszego września. Oj, Werwik, daj mi... Daj mi dycy, kurwo. Po co? Pogadamy. Spust Mojżesza.
Nie dodał mnie.
To do dzisiaj?
Do dzisiaj.
Tan, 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 tan. O kurwa, no.
No kurwa.
Zygzak McDonaldo nas podjechał.
Ty, on był z nami w teamie.
No ale zdodżowana gierka była. Jest tu Gromp, proszę, jest tu Gromp. Jest tu kurwa Gromp. No kurwa, kartkę robię. I co? No. <laughs> Dwa grompy, dwa grompy. Tan, taran, taran, tararararan, taran, taran.
Wziął cię, kurwa, zwyzywał.
A wiesz, co to znaczy lemao?
Jeszcze czekam, aż się zwyzywa, kurwa.
Jest tylko grompem. Tan, taran, tararararan, taran, taran, taran. <laughs> Dobra, koniec zabawy, kurwa.
Co to miało znaczyć?
Nie wiem, ale całe H P się wyleczyli. Idę po grompa, kurwa.
Idź, bierze, kurwa, chroń.
No idę. Jako gromp. Ale najpierw ich odrzucę.
No kurwa. Mój grąb. Suko.
Ostrzegawcze.
Patrz to. <laughs> Przestraszył się, kurwa. Chodź na smoka. O kurwa, Mundo. <laughs> Co za kurwa debil. Teraz szybko, szybko, szybko. <laughs> Dzięki. O kurwa. No, jadłem to. <laughs>
Kurwa, jadłem to.
No kurwa, już jadłem, no. No patrz, am. Am. <laughs> Oni się mnie boją. <laughs> Patrz. O kurwa.
Ej!
Ej, odepchnęła mnie.
Mundo, mundo, mundo. Zajebiemy go?
No. <laughs>
No i teraz dostali w pier...
Au! Co to było? Co to było? Dwa Warwicki, dwa Warwicki.
To jest ta minimersja, tak?
Chuj, tego się nie spodziewają.
Zatujdzie, zatujdzie.
Nie wiem, to coś ode mnie, synek. Przyszedł go kurwa red najebać.
Ta gra to jest coś pięknego.
On się zastanawia, jak on niby cię, jak on niby Reda przy, przyhaczył, nie? On się tak zastanawia. Co się, co się stało, co się stało?
Idę na mido. Ja mam pomysł. Idę grompem w miejsce tego red buffa. Dobry. Ktoś zamawiał grompa? Idę na red buffa, chodź. <laughs> Tan, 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 tan. A grom ci maestrę pokazał, jak się z tym czujesz. <laughs>
Pierdziele, ja mam cztery tysiące w bazie. O kurwa. Dziękuję.
I can't.